O, właśnie wbiłem i miałem pisać, żebyś piknął skałę, ale zbieg okoliczności, no to widzisz, widzu drogi, pokażę ci prawdziwe oro, jak wykierować Malphite'em rozgrywkę w lesie. Początki gry Malphite ma strasznie beznadziejne, także mam nadzieję, że Nidalka trochę będzie spała w tym meczu, ale jeżeli się wyfarmimy, no to late jest nasz. Kled nie stakuje pasywy na jungle monsterach, więc jest useless. Coś w tym jest, no. Jakby stakował, to by prawdopodobnie byłby grywalny, bo taki Kled, który posiada ereczkę, plus posiada tak zwanego półhuka, bo za pomocą swojej umiejętności przyciąga przeciwnika do samego siebie, no to wydaje mi się, że miałby prawo działać w lesie, jakby to było stakowane. Poza tym ta postać ma najwięcej chyba zdrowia względem pierwszego poziomu, także tak, wydaje mi się, że Kled wtedy miałby prawo działać. Dlatego Zoti, powiem ci szczerze, nie skupiaj się na Kledzie, spróbuj sobie zagrać coś innego. Jak na przykład zagrać sobie Malphite'a pod full A P, na spokojnie zaczynamy sobie od umiejętności W, żeby mniej tracić many na pierwszym, na pierwszym clearze. No sama postać sobie jest na tyle tankowata względem pasywy, że nie musimy się martwić. Poza tym jak mamy priorytet od naszego lanera, to wydaje mi się, że to jest mega okej. Nidalka też ma słaby początek? No co ty gadasz? Dobre mainy tej postaci to w trzy piętnaście zrobią całego cleara bez żadnego kłopotu. Tylko ważne jest to, żeby na Nidalce nie wybierać na drugim poziomie heala, bo za pomocą swojego W, jak cały czas macie resety i wskakujecie w dane konkretne raptory czy golemki, no to nie oszukujmy się, od razu za pomocą prostego skoku zabijacie obiektywy. I to jest znacznie lepsze, bo z E to macie atak speeda, okej, macie heala, ale super. Ale na początku macie jeszcze poty, talizman was leczy w lesie, więc nie potrzebujecie totalnie tego heala. Ważne jest to, żeby dobrze zacząć mecz. Jeżeli źle zaczniesz Nidalką, to przyznam rację, początki mogą być dla niej naprawdę niekorzystne. No ale jeżeli jest jakiś dobry gracz i zagrał przynajmniej pięć gierek taką postacią, to zapewne będzie wiedział, jak czyścić las. Illuminar Gaming pierwszy raz w historii poza playoffami? O kurde, ja dzisiaj akurat tak się składa, oglądałem Ultraligi początek, jak tam chyba był Devil Swan i nie chcę skłamać Ghost Killa, czy jakiś tam zespół z nimi grał. To na początku się męczył, a potem ich ładnie występował. To powiem tak, no dziwi mnie to, że Illuminar bardzo mocno chyba najbardziej spopularyzowana formacja jest poza playoffami. Dlaczego zacząłeś od Reda? Bo na początku nie potrzebuję swojej umiejętności Q, jest strasznie manożerna. Poza tym ja zaczynam od W, żeby wzmacniać swoje autoataki. I względem tego będę miał dodatkowe podpalenie, przez co szybciej czyszczę sobie raptorki czy jakieś inne golemy. Także początki takim Malphite'em, no to niestety musisz bardzo mocno opierać się na autoatakach niż umiejętnościach, ale potem jak zdobędziecie sobie całą dżunglę po kolei, to widzicie sami, do czego jesteście zdolni.
Oj, panie Ezrealku, ja cię widzę. Ja cię widzę, byczku. Ja cię widzę. Chodź tutaj. No serio, no chodź tutaj, no. <laughs> Daj mi wizję. No naprawdę. Tyle walczył o tego killa i ostatecznie go nie zdobył, no. Nie ma sensu się totalnie z nikim bić przez te pierwsze etapy rozgrywki. Bo mówię, Malphite do momentu, kiedy nie będzie posiadać ultimate'a, musi unikać za wszelką cenę jakiejkolwiek walki. Dlatego teraz warto zainwestować sobie w pierwsze fragmenty naszego itemu mitycznego, który zwie się albo Luden, albo Night Harvester. Dlaczego to albo to możemy składać? Otóż Luden jest mega broken pod względem Magic Penetracji oraz sporej dawki many z Ability Haste'em, dlatego jest to fajne na starcie, bo mamy dużo punktów many, przez co za pomocą całego combo nie tracimy jednej trzeciej paska. Natomiast względem Night Harvestera jest to item polecany na Malphite, ponieważ jeżeli głównie gramy pod naszego ultimate'a, to mityczna pasywa skraca czas odnowienia wszystkich umiejętności, w tym również i umiejętności specjalnej. Jeżeli chodzi o krótkie omówienie wszystkich umiejętności Malphite'a, to myślę, że tutaj dużo mówić nie trzeba. Typowo Malphite opiera się na tym, że klika R, podrzuca danego przeciwnika, używa swojej umiejętności Q, żeby się przyspieszać oraz pozostałe tego typu aspekty są przystosowane do <laughs> zgarniania killi, tak jak w przypadku tej nidaleczki. Natomiast wracając, naszą pasywką jest permanentna tarcza. Jeżeli Malphite nie bije się przez dany konkretny czas, to otrzymujemy takiego jakby shielda na naszej postaci. I dodam taką ciekawostkę, że jeżeli posiadamy tego shielda i ktoś nas zaczyna obijać podczas recalla, to recall nam się nie przerywa, bo tak jakby to nie jest czyste nasze H P, tylko tarcza, którą posiadamy. Wracając do pozostałych aspektów, Q to jest zwykłe uderzenie kołpakiem, jak ja to najczęściej powtarzam. W danym konkretnym kierunku, w daną konkretną jednostkę Malphite od razu używa swojego kamulca, który powoduje u przeciwnika slowa i od razu przyspiesza naszego Malphite'a, jak zresztą widzicie. Zamiast trzystu osiemdziesięciu jednostek ruchu mieliśmy czterysta pięćdziesiąt. Jest to umiejętność genialna do rozpoczynania jakiejkolwiek walki, bo im więcej maksujecie Q, tym więcej obrażeń zadajecie. Nie wiem, co tu się stało, ale okej. Dobra. Pierwszy kill. Mam nadzieję, że uda się tu przeżyć. Znaczy inaczej, wydaje mi się, że Yasuo nie jest dla nas kłopotliwy. No powoli zaczyna się ten potencjał, o którym wam mówiłem przed chwilą, nie? Jak już posiadamy ultimate'a, to będziemy mieli gwarantowanego killa co każdego ultimate'a. Od razu kiedy wskoczymy w danego konkretnego typa, to od razu widzicie, one-shotujemy go bez żadnej reakcji.
Dobra, ereczka ready, także co? Ojej, oj. Nie trafiłem sobie, ale przynajmniej asysta siadła, także za darmo erki żeśmy nie spalili. Wydaje mi się, że moglibyśmy też tutaj zainicjować od razu walkę w Ezreala. No co, klikniemy sobie Q magiczne. No i co, kolejna asysta na naszym koncie wędruje. Dobra, zakupimy sobie kolejne elementy naszego itemiku. W międzyczasie kupimy sobie taki Dark Seala, żeby mieć darmowe staki naszego A P. Widzicie sami, że będziemy mieli prawdopodobnie przez całą rozgrywkę, do momentu kiedy nie dojdzie do walki z Yasuo albo Jonem, będziemy mieli perfekcyjne K D A. Na pierwszy rzut oka, no mówię, postać była na samym początku beznadziejna, natomiast teraz rozpędziliśmy się względem tego ultimate'a. Teraz jeżeli mamy jakiekolwiek A P, to zobaczcie, jedna, druga H P spływa takiej nidalce za pomocą jednego kołpaka. I to mi się mega podoba. No to idealnie udowadnia, że możemy teraz na spokojnie taką nidalkę zabijać, a przez zabijanie mam na myśli również darmowe stakowanie naszego Dark Seala. Jeżeli chodzi o pozostałe umiejętności naszej postaci, to mamy tutaj kolejną umiejętność, czyli umiejętność W, którą wybieramy jako pierwszą podczas pierwszego cleara, ze względu na to, że wtedy wzmacniamy swoje ogólnie nasze autoataki, plus zadajemy, uwaga, krytyczne obrażenia. Jezu, jaki piękny engage tutaj się szykuje. Ja już to czuję, widzowie, w kościach. Jezus, naprawdę? No dobra, skoro Jhin nie mógł, to ja mogę. No tą gierkę da się wykierować jeden na dziewięć. Mimo tego, że ta Illaoi oraz Syndra nie grają meczu życia, to wydaje mi się, że na spokojnie mamy szansę to zdobyć. Oj, tu chyba kolejny kill widzę na bocie. Widzę, że Yasuo zmierza do nas, to od razu sobie stąd ucieknę. Chociaż... A, co tam? Kill to kill. Jak sami widzicie, zastosowanie naszego Q jest naprawdę wyśmienite względem efektu, który nam ta umiejętność dostarcza. Po prostu kiedy używamy naszego Q na przeciwniku, to natychmiast nasza postać się przyspiesza, a jeżeli się przyspiesza, to rzecz jasna wszelkiego rodzaju ucieczki, jakieś gonitwy są znacznie bardziej ułatwione dla nas. Następny element, widzowie, jaki będziemy składać w naszym zestawieniu, to jest Cosmic Drive, ze względu na to, że mamy strasznie dużo ability haste'a na tym przedmiocie, a musimy mieć co chwila naszego ultimate'a, więc przez ten efekt tego itemu nasza postać będzie biła jeszcze więcej i jeszcze częściej. Powinniście dążyć do tego, żeby składać Cosmic Drive'a, nie ze względu na to, że bijemy jakieś A P, czy jesteśmy bardziej tankowaci, skądże? Bardziej tutaj chodzi o czas odnowienia, który jest naprawdę nam potrzebny. Dobrze się trzeba spozycjonować tą R-ką Malphite'a, bo inaczej teraz ja cały czas hituję jedną, może dwie osoby. A najlepiej by było kliknąć R-kę w trzy, może cztery targety jednocześnie, bo wtedy każda osoba otrzymuje tyle samo obrażeń.
Jaki Leojora. W sumie to nie jest takie złe. Ona ma niby fakt faktem jeden trzy, ale z drugiej strony no robi tu oro. Przyznam rację. Siema. Tyk. Kurde, no Yasuo to tutaj tak... Muszę mu zbić shielda. Tylko po to, żeby w niego wskoczyć. No właśnie o to mi chodziło. Następną umiejętnością naszego Malphite'a jest proste walnięcie w ziemię. Dodam taką ciekawostkę, że w trakcie kiedy uderzamy, to redukujemy atak speeda przeciwnikowi przez kolejne trzy sekundy. A w trakcie kiedy używamy tej umiejętności, kiedyś było tak, że tutaj na samym środku użycia umiejętności było logo Riot Games. Nie wiem, czy akurat na tej skórce jest to dostępne, ale w chwili kiedy uderzamy w ziemię, to widzicie, jest taka swego rodzaju piąstka. I to ma nawiązanie do logotypu twórców rozgrywki. Dobra, R K posiadana. <laughs> R K posiadana to od razu wjazd. No i co? Kolejne staki, kolejne złoto. Większy power spike. Dobra, zakupimy sobie od razu tego wspomnianego wcześniej Cosmic Drive'a. I wydaje mi się, że teraz najwyższym elementem jest złożenie Rabadona. Nie oszukujmy się, teraz mamy takie możliwości z tym aktualnym zestawieniem, to taki Yasuo mimo tego, że jest sześć jeden albo i on ma cztery do jednego statystyki, to i tak będzie one-shotowany. Ja muszę się, widzowie, tutaj najczęściej farmić na jakimś Ezrealku czy Brandzie. Wiecie dlaczego? Bo Ezreal cały czas posiada useless staty, więc darmowe staki byśmy zdobywali, jeżeli w przyszłości raszowalibyśmy Mejaikę. Natomiast Brand akurat ma tak, że on z-, za-, jest zabijany, zabija i z powrotem jest zabijany, przez co daje tyle samo gotówki, czyli trzysta złota. Także wydaje mi się, że najlepiej byłoby grać pod drużynkę i cały czas farmić tego Branda, bo dużo złota możemy zgarnąć. Bierz Mejaikę, nie ma co? Też tak mi się wydaje. Bo nie oszukujmy się, teraz nasze perfekcyjne statystyki i prawdopodobieństwo zdobywania jeszcze kolejnych darmowych killi powoduje to, że zamiast dziesięciu staków możemy mieć dwadzieścia pięć. No klikamy po prostu R-kę, no i widzicie, co się dzieje z takim Brandem. Teraz to prawdopodobnie po raz kolejny zdobyłbym ile? cztery staki na Mejajce? To wydaje mi się, że od razu trzeba to zraszować, póki mamy takie możliwości. Jeżeli ktokolwiek by mi powiedział, że Malphite ma naprawdę ciężkie combo, to bym go chyba wyśmiał. Bez kitu. Co to jest trudnego kliknąć R-kę, wysadzić typa na pozostałe elementy, które posiadamy? Niezależnie w jakiej kompozycji byśmy to trafili, to i tak wklepiemy naprawdę dużo obrażeń. Aktualnie moja R-ka zadaje okolice pięćset czterdzieści siedem, plus jeszcze tam się skaluje to względem mocy umiejętności, jak zresztą widzicie. Q zadaje czterysta pięćdziesiąt pięć, no to z samych dwóch umiejętności bijemy już tysiąc damage'a. To jest naprawdę dużo. Malphite ma trudne combo jak Garen. Porównując to do combo Garena, to powiem szczerze, Garen ma trudniejsze combo.
Bo Garen musi się obkrążać wokół tego, wokół przeciwnika i na samym końcu kliknąć R-kę. A tak się składa, że Malphite tylko klika R-kę i wysadza każdego w powietrze. Ja tak sobie obserwuję mapę w tym krzaku i widzę dwa darmowe kile na bocie. To mówię, dobra, biorę to. Dobra, zbejtujemy go na umiejętność. Nawet nie wiem, czy musimy R-kę używać, wiecie? Użyjemy dla zasięgów. Tak szczerze i tak tą umiejętność posiadamy praktycznie co chwilka, więc lepiej już używać tego niż jakoś męczyć się z przeciwnikiem, nieprawdaż? Ja się teraz zastanawiam, czy ja chcę raszować Rabadona czy Zonię. Bo wiecie co? Zonia to jest taki element sytuacyjny, jeszcze by mi tu skróciło C D R-y. To wydaje mi się, że to byłoby też lepsze. Zonia byłaby dobrym przedmiotem, żeby ratować moje K D A i cenne staki na tej Medjajce.
Michael, liga czy dziewczyna?
Proste, że Liga Legend. Wiesz dlaczego? Bo Liga cię zostawi? Nie, nie zostawi cię. Zawsze o nią dbasz, zawsze kupujesz dla niej wszystko, robisz wszystko, spędzasz przy niej setki godzin i wiesz, że od ciebie nie odejdzie. A dziewczyna to co? Raz, dwa, znajdzie innego chłopa bogatszego od ciebie i już od razu cię wyrzuci. Ze znajomych, czy cię skikuje. Tego mogę powiedzieć śmiało, że Liga Legend. Dobra. I one shoted, i ucieczka. <laughs> Nie no, podoba mi się to tak. To jest zestawienie stricte przeznaczone pod takie totalne carry. Patrzcie, nawet z tym zestawem ta Nidalka nie robi mi nic. Ja zdaję sobie sprawę, że tam dostałem Jidę, ale jedynie co mi spadło to pasywa. Jakby to powiedzieć, ja wła-, już spieniężyłem własne hobby, także podczas grania w ligę dostaję kasę. Więc ja bym chyba też wybrał ligę, bo jeżeli spieniężyłem własne hobby, to mam jedno i drugie. Bo jak miałbym suche pieniądze, to co mógłbym zrobić? Raczej w ligę bym nie grał. A tak to co? Liga Legend, proste, że tak. Może niektórzy powiedzą, co? Jak możesz wybierać Ligę Legend? Przecież pod wpływem Ligi Legend ludzie w depresję popadają, a ja mówię, no i dobra. Ja sobie co prawda farmię ten las, ale to nie jest też zabieg bez celu, bo ja chcę bardzo szybko wystakować tego golda na Rabadona, bo teraz jeżeli złożę sobie to, aktualnie posiadamy ponad pięćset A P, aktualnie nasze umiejętności biją osiemset jedenaście z R-ki, z Q bijemy pięćset siedemdziesiąt, no prawie sześćset, to jest ponad tysiąc czterysta obrażeń, tak na pierwszy rzut oka i wydaje mi się, że no ciągle to będzie rosło, nie? Skała z Odysei ma tylko recall brzydki. Wiecie, ja kojarzę ten skin względem T F T. Naprawdę, ten skin mi się tak z tym T F T kojarzy, bo kiedyś był taki Malphite, pamiętam. Ciekawe, za ile ten kołpak mu zadał obrażeń. Bo szczerze to już nie widziałem jego osobowości, a ciekawi mnie to, jak aktualnie Malphite się prezentuje. Patrzcie, jak ludzie zaczynają mnie już widzieć, że ja do nich podchodzę, to patrzcie, jak zaczynają uciekać, nie?
No i wysadzeni. I to właśnie oddaję w kwestii Malphite'a. Jeszcze za pół minuty mamy kolejną ereczkę. I to mi się podoba. <laughs> Darmowy triple. Lecimy po więcej. Boże, przecież ten Yasuo to nie był w stanie nic kompletnie kliknąć. No i on tak samo. Także to mi się podoba. Ten gigant oddaje. Wiem, bo mierzyłem. No chodź tu. Cyk. Przyspieszany. Oj. Ale słek, Malphite. Jak jest ktoś w powietrzu przez R-kę, to możesz tupnąć tym E? Oczywiście, że tak. Właśnie o to chodzi, że to jest jedno wielkie kombo naszej postaci. Czyli klikamy R-kę, od razu kiedy klikamy R-kę, to naciskamy E. O! Kurde, za mało zasięgu. No ale to nic. <laughs> Kurde, byłem pewny, że zone-shotuję dwie osoby za pomocą jednego prostego ultimate'a. Ale niestety mogłem się mylić. Jak ja biegam w ogóle? To jest właśnie kluczowe, żeby podczas szukania jakiejkolwiek inicjacji przyspieszać się za pomocą swojego Q, nawet jeżeli danego przeciwnika nie trafiamy. Dlaczego? Bo zobaczcie, jakiego ja mam speeda teraz. Mam sześćset jednostek i mimo tego, że ten Yasuo cały czas przede mną uciekał, to zobaczcie, w jaki sposób został dogoniony. Bardzo łatwo. Dlatego postarajcie się jak najczęściej wykorzystywać swoje, swoją umiejętność do tego, żeby doganiać danego przeciwnika. No dwadzieścia cztery zero, no czuję się, jakbym smurfował. Dobra. Dobra, skończmy tą już gierkę. Nie ma sensu tutaj szukać kolejnych fragów, a przy statystykach dwadzieścia pięć zero pięć chyba wam idealnie udowodniłem, że tą gierkę jesteście w stanie wykierować Malphite'em jeden na dziewięć. No i przejdźmy od razu do podsumowania tej pięknej rozgrywki. Także podsumowując tą piękną rozgrywkę, to chyba idealnie udowadnia, że zdobyliśmy tutaj eskę praktycznie za spamienie R-ką w przeciwnika. Poradnik był standardowo nagrywany na goldowo-silverowym elo, aby wam pokazać dokładnie użycie czy potencjał tej postaci, a względem damage'a prezentuje się to w taki sposób, że w ponad trzydziestosześciominutowej rozgrywce zadaliśmy ponad czterdzieści tysięcy obrażeń. Ktoś pewnie spyta, hello, przecież Dark Harvest może być zamieniany na Electrocuta, może być, ale względem takiego Dark Harvesta wyglądaliśmy o wiele lepiej względem późnych etapów rozgrywki, bo te wszystkie soule dostarczyły nam dodatkowe obrażenia adap- adaptacyjne, przez co nasza postać jeszcze więcej biła. Także polecam sobie podczas, nie wiem, flexów czy gierek ze znajomymi to przetestować, bo naprawdę jest to satysfakcjonujące do rozgrywki i nawet mam wrażenie, że do oglądania. Także G G W P, z tej strony Maikel, widzimy się w kolejnych materiałach już niedługo. Także yo!